Cudowny świat kształtów wszędzie wokół nas.
Kwadrat, trójkąt, okrąg, prostokąt.
Świat przepięknych kształtów roztacza się w koło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło. Świat przepięknych kształtów roztacza się w koło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło.
Księga kształtów. Witajcie, jestem prostokątem. Zobaczmy, co jeszcze ma kształt prostokąta. Spójrzcie. Oto domek. Bardzo ładny domek. Ale gdzie są jego drzwi? O, teraz domek ma drzwi. Drzwi w kształcie prostokąta. Drzwi służą do wchodzenia i wychodzenia z domku. Spójrzcie. Oto drewniany płot, ale brakuje w nim niektórych sztachet. Hurra! Teraz płot ma już wszystkie sztachety. Sztachety w kształcie prostokątów. Ale wysoki płot. Co jeszcze ma kształt prostokąta? Zrobiony jest z papieru. Do środka można wkładać listy albo rysunki, albo kartki z życzeniami. Naklejamy na to znaczek, piszemy adres i wrzucamy do skrzynki pocztowej. Oczywiście! Dobra odpowiedź. To koperta. Uwielbiam dostawać listy. Drzwi, sztachety i koperta. Wszystkie te przedmioty mają kształt prostokąta. Witajcie, jestem owalem. Zobaczmy, co jeszcze ma owalny kształt. Spójrzcie, oto kwiatek, ale na łodyżce nie ma listków. Proszę bardzo, teraz kwiatek ma już listki. Listki w kształcie owalu. Jaki piękny kwiatuszek.
Spójrzcie. Oto strach na wróble. Ale brakuje mu głowy. Wspaniale! Teraz strach na wróble ma już głowę. Głowę w kształcie owalu. Strach na wróble ochrania ogród przed głodnymi ptakami. Co jeszcze ma owalny kształt? Rosną pod ziemią, pokryte są cienką brązową skórką, podajemy je tłuczone albo w formie złocistych frytek. Wiecie, co to może być? Oczywiście! Dobra odpowiedź! To ziemniak. Ziemniak o owalnym kształcie. Ziemniaki są przepyszne. Listki na kwiatku, głowa stracha na wróble i ziemniak. Wszystkie te przedmioty mają owalny kształt.
Cudowny świat kształtów wszędzie wokół nas.
Kwadrat, trójkąt, okrąg, prostokąt.
Świat przepięknych kształtów roztacza się w koło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło. Świat przepięknych kształtów roztacza się w koło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło.